O!
Siemanko, tu Bruder Fan, słuchajcie, dzisiaj dzień 11. Justyna jaka cwana, ona zawsze przychodzi.
Ale jak? Ja pierwszy przecież tata wziąłem.
No i co teraz będzie? Chodźcie, to razem otworzymy. Chodź, Justynko. Razem, z Antosiem, wszyscy razem. Chodźcie. No o!
No, rwij Antek, rwij.
Ej! Słuchajcie, to chyba jakaś jest...
Książka!
Jakaś księga! Pamiętnik Świętego Mikołaja!
O, a my już skończyliśmy
Skończyliście już czytanie? Czeka cię następne, kochanie.
Tak. <laughs>
O!
A
No, czeka cię następne czytanie, kochanie.
nie ma żadnego innego zadania.
No nie.
No, pewnie jutro będzie inne.
No a dzisiaj książka będzie.
<laughs> My już skończyliśmy Gwiazdkowego Prosiaczka i szczerze wam powiem, że polecamy tą książkę. Jest naprawdę świetna.
No.
A to zobaczymy.
No.
Pamiętnik Świętego Mikołaja.
Adam Zabokrzycki.
I tam jest 7 chyba opowiadań, coś o Świętym
Adam, mogę?
Mhm.
Mikołaju, o przygodach, więc będziemy czytać. Antek, pokaż, jakie są literki. Czy duże, małe? O, taki fajny chyba do czytania, co? Dużo jest ilustracji, kolorowo. Jest z nami tata.
No. Hej.
Justyna, jak się masz? Justyna coraz więcej zaczyna
Justynka już...
No na każdej stronie są praktycznie ilustracje.
mówić. O, to ty lubisz, żeby było dużo obrazków, mało czytania.
<laughs> Każde dziecko chyba tak lubi.
<laughs> Dobra, my wam życzymy miłego dnia. Na pewno sobie poczytamy.
No.
Zobaczcie, już mało nam tutaj zostaje. Ciekawe, co jest na
O.
Ja już chcę...
12.
O, tutaj będzie...
Antoś, co już 12 wymacałeś? O, wygrzebał już.
Tak, ja już wiem, co będzie.
Już Antek już wie, cwaniacze.
Tata, ja już...
A nie wiesz, jakie będzie zadanie.
No właśnie.
A mogę mama powiedzieć, co to będzie?
Nie, nie mów jeszcze.
Dobra, trzymajcie się, życzymy wam miłego dnia i zapraszamy was o 14:30 dzisiaj na film z prezentownika bruderowego.
No.
Ostatnia część będzie o bruderach, tak więc...
A dzisiaj może też live'a zrobię z farminga, ale chyba bez Antosia.
O! O, ho, ho.
Trochę później.
Także do zobaczyska, damy wam znać ze wszystkim.
A dlaczego tata beze mnie?
Pa, pa!
Pa!